Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Po takich słowach, że wszystko dostaliśmy od Ojca, właściwie można by było już tylko zamilknąć, zadumać się, wzruszyć i wyznawać miłość. Spójrzcie dookoła siebie. Może jest wam trudno, może cierpicie, ale gdy tylko otworzycie trochę szerzej oczy, to zobaczycie, że Bóg Ojciec naprawdę nigdy nikogo nie opuścił i co więcej, każdego z nas trzyma w swoich dłoniach bezpiecznego. Cokolwiek się nie dzieje w twoim życiu, Bóg jest i daje ci samego siebie. Wszystko, co masz, jest od Boga. To jest wielkie zobowiązanie, ale przede wszystkim bardzo wielki dar. Sam jesteś darem Boga dla świata. I Bóg sam jest darem, który składa w twoje dłonie. Cóż może być piękniejszego? Do zobaczenia jutro.